Brawo, Kornelka! Super!
Ale masz lody. A teraz ustawiamy się jeden za drugim. Serdecznie Was witamy dzisiaj na tym pięknym boisku. Jesteśmy z zespołu Zagłębie Lubin. Ja jestem trenerem akurat w tym zespole, trenuję bramkarki, a to jest zawodniczki, które grają w piłkę ręczną. Prowadzimy taką małą rozgrzeweczkę. Poskaczemy, poklaszczemy, pobiegamy i później podzielimy się na te same grupy i będziemy bawić się już z piłeczkami. I następne ćwiczonko robimy.
Polski Dzień Przedszkolaka, skąd pomysł na zorganizowanie imprezy wspólnie z MKS Zagłębie Lubin S.A.?
Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka jest to ogólnie impreza, którym pomysłodawcą jest Przedszkole w Łodzi. My postanowiliśmy dołączyć do tej imprezy i co roku już tak troszeczkę tradycyjnie staramy się zawsze zaprosić z tej okazji gości. W tym roku Zagłębie Lubin pomyślałyśmy, że będzie to fajna atrakcja, dzieci często i mówią o drużynie i chodzą na mecze. Jest to przy okazji i propagowanie zdrowego trybu życia i dzieci dzięki temu mogą cieszyć się tym, że są przedszkolakami.
Raz i dwa. Dotykamy bucików. Kto ma piękne buciki? No super. Dotykamy bucików.
Krecikowi rączkę. I szybciutko biegniemy. Alina?
Co dzisiaj robiłaś na boisku?
Grałam w piłkę ręczną.
Rzucałaś piłkę do bramki, tak?
Rzucałam piłkę do bramki.
Krecik bronił?
Tak.
Udało mu się coś obronić?
Nie, rzuciłam w niego.
Tak. W wieku tych dzieci, czyli 3-4 lata, można już mówić o jakimś złapaniu bakcyla, jeśli chodzi o konkretny sport?
Powiem tak, zawsze w takim wieku to przeważnie ćwiczenia ogólnorozwojowe, ale zawsze można dodać elementy piłki ręcznej, czyli te piłki, które dzisiaj byli na zajęciach, oni akurat dla takich dzieci 3-4 latka i jak najbardziej już można korzystać z takich zajęć z elementami piłki ręcznej.
Dobra, stop!
Brawo! Rzucaj. Jest bramka, proszę.
Patrz, ale bramka.
Bramka. Brawo! Jest! Super! Pomachaj babci w telewizji, pomachaj.